Cześć, dziś zrobimy test podkładu, który nie kosztuje wiele, ma całkiem dobry skład, zdecydowanie lepszy niż te takie klasyczne, powiedzmy konwencjonalne. Też nie jest to podkład w stu procentach naturalny, więc to też chcę zaznaczyć. Natomiast ma naprawdę fajny skład, porównując do wszelkich podkładów, które są dostępne na rynku, również te dostępne w drogeriach. I słuchajcie, jest to podkład Perfecta Glow Adapt. Jest to witaminowy podkład rozświetlający. Mamy go dostępnego w trzech odcieniach. Ja wybrałam odcień naturalny, który jest najjaśniejszy i ma taki neutralny odcień. Najciemniejszy, mam wrażenie, że po chwili wpadał trochę w pomarańczowe tony, odrobinkę, więc jeśli macie mocno opaloną skórę, to myślę, że może się u Was sprawdzić. A jeżeli chodzi o mnie, sięgnam oczywiście po ten najjaśniejszy i cieszę się, że jest neutralny, ponieważ ja taką skórę również posiadam. E, także to nie jest odcień bardzo żółty, ani też różowy, tylko beżowy, neutralny, super. I to jest, słuchajcie, podkład, który ma być rozświetlający, e, ale też dzięki bogatej formule ma zapewniać krycie bez efektu maski i nawilżenie w wydaniu glamour. Podkład idealnie koryguje niedoskonałości oraz wyrównuje koloryt cery. Doskonale stapia się ze skórą, dopasowując się do jej naturalnego odcienia i zapewnia promienne wykończenie. Podkład jest ważny dziewięć miesięcy od otwarcia, więc trochę dłużej niż naturalne, bo zazwyczaj one mają około sześć miesięcy. Przechodzimy od razu do aplikacji. Ja akurat używam jak zwykle tacki. To jest tacka z Inglota i zobaczcie, że konsystencja tego podkładu jest gęsta. Widzicie, w ogóle nic nie ścieka, jest taki kremowy. Przejdźmy do rzeczy. Używam gąbki, która jest zwilżona i bezpośrednio z gąbki aplikuję na twarz. Ma delikatny zapach, to od razu zaznaczę. Przyjemny jak dla mnie, ale delikatny, lekko słodki, ale absolutnie mnie nie podrażnia. Czasem jest tak, że w podkładach, jeśli są za mocne te zapachy, to mnie drażnią, denerwują, ten absolutnie nie. Sprawia, że ja aż przyjemniej po prostu mi się ten podkład aplikuje. Ale powąchajcie sobie testery, jeżeli macie problem z tym, że no nie wiem, uczulają Was zapachy albo drażnią, no to musicie sprawdzić po prostu w Rossmannie czy innej drogerii, czy Was ten zapach nie będzie denerwował, jeżeli będziecie chciały go spróbować. No i właśnie, ja go kupowałam w Rossmannie, cena dwadzieścia sześć złotych, można też kupić na promocji, tam nawet dwadzieścia jeden złotych, natomiast no ja kupiłam chyba w tej regularnej cenie, także <laughs> uważam, że cena i tak jest super. I zobaczcie, że jeżeli chodzi w ogóle o nakładanie, nakłada się go bardzo, bardzo szybko. Bardzo jest kremowy, przyjemny, plastyczny. Nie lubię takie podkłady, które łatwo się nakłada. Można również spokojnie nałożyć, myślę, że dłońmi i też wyjdzie to bardzo ładnie, dlatego że on jest właśnie taki bardzo kremowy i przyjemny w aplikacji. Nie utrudnia tutaj zadania, nie widać żadnych, nie wiem, nierówności, zacieków, um, nie robi tutaj dziur, plam, więc fajnie można szybko raz, dwa sobie wyrównać koloryt skóry. Nałożę sobie go również pod oczy.
Bo akurat nie, tutaj nie wzięłam sobie żadnego korektora pod rękę, więc będzie podkład. No i też zobaczcie akurat w tych okolicach pod oczami, jakie ma ładne krycie. Niewiele go potrzeba, a naprawdę bardzo fajnie wyrównuje koloryt. Pozostawia skórę taką świetlistą, nawilżoną bym powiedziała, taką mocno wypielęgnowaną. Mm. Naprawdę fajnie wygląda. Oczywiście pielęgnację już wcześniej nałożyłam, e, znacznie wcześniej, więc tu już sobie ten krem poleżał na skórze i zobaczcie, jak ładnie wyrównał koloryt. Bo powiedziałabym, że to jest takie mm, średnie krycie, mocno średnie krycie, o. Nie jest to podkład bardzo, bardzo kryjący, co mi się osobiście bardzo podoba, ale też nie jest taki, że prawie nie widać efektu. Jest taki, uważam, idealny sposób krycia, jeżeli chodzi o takie makijaże dzienne. Wszystko, co trzeba, jest wyrównany, koloryt jak najbardziej zneutralizowany. No i zobaczcie, że też pięknie się stapia z moją skórą, więc bardzo się cieszę, że udało mi się znaleźć taki odcień, który naprawdę mi pasuje. Że nie muszę mieszać kilku podkładów, tylko ten jeden pasuje idealnie. No i faktycznie w ogóle bardzo ładnie się stapia ze skórą. Nie widać w ogóle, żebym miała nakładany podkład, w sensie takim, że no nie widać, żebym coś miała na tej twarzy. Piękny, rozświetlony efekt, no ale trzeba go przypudrować. Ja, słuchajcie, użyję sobie akurat pudru z Altery. Taki puder w kompakcie, utrwalający, nic jakiegoś bardzo, bardzo matującego, ale po prostu chcę sobie ten makijaż utrwalić. Zawsze to robię. Ja mam cerę o, normalną w kierunku mieszanej, trochę mi się wyświeca w centralnej części twarzy, więc bez pudru absolutnie nie wyobrażam sobie nosić takiego makijażu. Także raz, dwa, trzy sobie tutaj troszkę dużym pędzlem utrwalę, żeby mi się tutaj podkład nie lepił, nie transferował i tyle. Poza kamerą dokończam już w pełni makijaż i słuchajcie, powiem Wam, że wygląda ten podkład pięknie. Mam wrażenie, że ta skóra jest taka nawilżona, mm, miękka, mimo że użyłam pudru i tak dalej, to i tak mam poczucie dużego komfortu na twarzy, absolutnie nie czuję ściągnięcia, wysuszenia, nie czuję też, żeby ten podkład był zbyt rozświetlający, tylko po przypudrowaniu pozostawia takie naturalne wykończenie. Troszkę coś tam się błyszczy, tak? Ale nie ma takiego efektu ani płaskiej twarzy, ale też niezbyt mokrej. Mm, więc dla mnie jest to jak najbardziej ok, dla cery mieszanej myślę, że to się sprawdzi super. Mm, dla cery normalnej również, dlatego że normalnej i suchej chciałam powiedzieć, dlatego że no to uczucie takiego nawilżenia na twarzy jest bardzo przyjemne i takie kojące. No zobaczymy też, jak będzie dalej z trwałością. Natomiast na ten moment uważam, że jest to bardzo dobry podkład, jeżeli chodzi o krycie, ma bardzo przyjemne wykończenie. No i w ogóle sposób aplikacji jest bardzo łatwy i ta konsystencja bardzo mi się podoba. Ja akurat taki lubię trochę bardziej treściwe podkłady, tak samo jak zresztą kremy do twarzy. I tak, słuchajcie, jest godzina, już Wam mówię, dziesiąta piętnaście. No także zobaczymy się za kilka dobrych godzin, no i sprawdzimy, jak ten podkład będzie się utrzymywał i jak będzie wyglądać po tych no, kilku dobrych godzinach. Myślę, że tak po ośmiu, dziewięciu godzinach przyjdę i zobaczymy, jak to dalej wygląda. Także pokazuję Wam jeszcze, jak ten makijaż wygląda. Podkład po nałożeniu nie ściemniał, cały czas wszystko tutaj ładnie się wyrównało, nie ma żadnego odcięcia. Także na ten moment nie mam żadnych negatywnych uwag tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten podkład. Do usłyszenia, do zobaczenia za kilka godzin.
Wracam po pięciu godzinach, jest po godzinie piętnastej, więc chcę Wam się jeszcze pokazać w takim świetle dziennym, póki zaraz to słońce nie zajdzie. I słuchajcie, powiem Wam, że skóra troszkę zaczęła, o, tutaj się zaczęła się świecić. Och, jakie piękne słońce. Golden Hour mamy, słuchajcie, oczywiście o godzinie piętnastej, nie? I tak, skóra troszkę zaczęła się tutaj świecić, jak możecie zobaczyć, ale dla mnie to jest totalnie ok, totalnie odpowiada mi to. Skóra nadal wygląda naturalnie, może Wam to jeszcze przybliżę. Um, nie widzę też żadnego zważenia się podkładu, co jest ogromnym plusem. E, I jest bardzo komfortowy, absolutnie go na skórze nie czuję i cały czas, tak jak na początku, czuję taki efekt nawilżenia, e, ukojenia skóry, tak jakbym po prostu nałożyła sobie dobry, nawilżający krem. No a przy tym mam wyrównanie kolorytu, jak to przy podkładach. O, teraz możecie zobaczyć właśnie ten efekt świecenia się skóry, jaki jest. Jest taki naturalny, normalny. Dla mnie to nie jest nic strasznego, nie jest to taka tłusta skóra, która wygląda już na bardzo zmęczoną, tylko normalny efekt świetlistej skóry. Także na ten moment jest wszystko ok, uważam. Przy takim podkładzie bardziej rozświetlającym, nawilżającym ten efekt jest bardzo dobry, dla mnie bardzo akceptowalny. A pokażę Wam się już pod koniec za kilka godzin, no właśnie już pod koniec testu wieczorem. Także chciałam Wam jeszcze pokazać w świetle dziennym, jak wygląda, jaka jest różnica, a później już przejdziemy do światła studyjnego.
Wracam po ponad dziewięciu godzinach, dziewiętnasta trzydzieści sześć. I tak, jeżeli chodzi o makijaż, jak widać, makijaż, właściwie podkład,
To jak widać, skóra się świeci mocniej już zdecydowanie niż jak pokazywałam Wam po tych pięciu godzinach w świetle dziennym. Natomiast nadal uważam, że ten podkład wygląda bardzo ładnie. Oczywiście mogę zdjąć sebum za pomocą chusteczki czy bibułek matujących i dla mnie to jest jak najbardziej ok. Co jeszcze zauważyłam? Postaram się Wam to pokazać w przybliżeniu, że troszkę mi tutaj wszedł w linie mimiczne, odrobinę. Niektóre podkłady są w stanie mi znacznie bardziej wejść niż ten, więc dla mnie to jest bardzo ok. Też bardzo łatwo może zetrzeć się z nosa na przykład, no ale to jest właśnie pod wpływem tego wydzielania się już mocniejszego sebum. I ogólnie powiem Wam, że podkład jak za dwadzieścia sześć złotych i też ma to być podkład nawilżający, rozświetlający, um, uważam, że jest genialny. I super krycie, i komfort na twarzy, e, i to utrzymanie się na twarzy uważam, że jest świetne. Zobaczymy, jak sobie jeszcze zdejmę chusteczką nadmiar. E, czy tutaj będzie dziura, czy to się po prostu ładnie odbije. Ja tak sobie czasem robię, tym bardziej, że jestem gdzieś na, wyja- na wyjeździe i nie mam ze sobą chusteczek, bibułek w sensie matujących, no to sobie właśnie odbijam chusteczkami. No i powiem Wam, że tutaj e, no jest już problem, dlatego że porobiły mi się czerwone plamy. Nie wiem, czy to zobaczycie. Po prostu mi się tutaj poroz-, poodcierał podkład, więc najlepiej jest w ogóle go właśnie w ten sposób sobie przecierać i wtedy to wygląda dobrze. Mm. Ale tak, w momencie, kiedy sobie to mm, po prostu przyłożyłam tę chusteczkę, no to to się wszystko podbijało, w sensie to wszystko zostało na chusteczce, e, podkład razem z tym sebum. I mam teraz takie czerwone plamy, dziury. To nie jest jakoś strasznie widoczne, natomiast nie jest też tak, że zostało tylko zdjęte sebum, a reszta została. Nie. Tu widać, że podkład też ewidentnie zszedł w tych miejscach, gdzie przyłożyłam chusteczkę. Nie zmienia to jednak faktu, że jestem zachwycona tym, jak ten podkład wygląda, jak się zachowuje na skórze, jaką ma trwałość, jak komfortowy jest i to, że nie jest on widoczny na twarzy po tych, nie wiem, kilku godzinach, pięciu, sześciu, ośmiu, tylko odrobinkę właśnie wszedł te linie mimiczne, ale to jest, wiecie, to jest, to jest nic. Tak naprawdę. Mimo że to krycie ma całkiem dobre, jak widzieliście zresztą na początku, takie mocno średnie krycie. Także ja uważam, że to jest genialny podkład za niską cenę, idealny na co dzień. No dla mnie to jest hit na ten moment i na pewno będę po niego bardzo często teraz sięgać i myślę, że to będzie taki mój zamiennik dla podkładu A A. Eee, My Beauty Power. Zerkam właśnie tam na bok, bo leży tam podkład, właściwie opakowanie już po tym podkładzie, który mi się skończył, bo bardzo lubiłam ten podkład z A A. No i teraz myślę, że ten wejdzie zdecydowanie na tę, na tę półkę podkładów, po które będę bardzo często sięgać w makijażu dziennym. Także słuchajcie, dajcie znać, czy, czy zainteresowałam Was tym podkładem, czy Wy próbujecie. A jeżeli używałyście, to też napiszcie w komentarzu Wasze opinie, to też będzie pomocne dla innych osób i zawsze dopiszcie też informacje, jaką macie cerę, jakie macie oczekiwania co do podkładu. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia, cześć!